Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej jakże przecudownej misji, misji drugiej, jeden Han, jeden klan. Oczywiście kontynuujemy tą jakże zacną misję. Oczywiście na początek powiem Wam też, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jak najbardziej jest to potrzebne. No i tak, oczywiście dalej oglądamy sobie nagranie tego, jak ja przechodziłem tą misję, żeby nie było. Natomiast postaram się już tego nie zatrzymywać. Ok? Postaram się tak zrobić, ponieważ wiem, że no nie podoba Wam się za bardzo to, jednak jak <laughs> czytam te komentarze, to nie jest tak, że ich nie widzę, spokojnie. Widzę, że Wam się za bardzo ta forma nie podoba właśnie oglądania gameplayu i komentarza osobno, więc spróbujmy po prostu zrobić to tak, że ja nie będę zatrzymywał tego nagrania, będziemy lecieć po prostu cały czas. Bez żadnego zatrzymywania, przewijania do tyłu, do przodu. Ok? Postaram się, postaram się. Mam nadzieję, że mi się to uda. Także co? Co tu się ostatnio wydarzyło? Na pewno zdobyliśmy takie te buty podróży, które właśnie pokonaliśmy tutaj druidów. Więc teraz nasza Kujin może biec dalej po prostu. Więc jest bardzo, bardzo fajnie. No tutaj w końcu, prawda, udało nam się zbudować ten kapitol, więc możemy teraz skupić się na przykład na budowaniu zamku, żeby naszych jednostek było nieco, nieco więcej, tak chociaż ociupinkę. Mam nadzieję, że to się wszystko uda. I co? Tutaj zwiększone życie naszych jednostek o 20% chyba, czy o 25%, czy o 10% w ogóle. No nieważne, w każdym razie jest taka kapliczka. No i teraz jest podejście do łuczników. Tu jest taka sytuacja właśnie, że do tych łuczników, mimo że oni są dość blisko tej kopalni złota, no to tak naprawdę nie da się ich pokonać, kiedy atakujemy tą kopalnię złota. Właśnie to jest taki lekki problem, bo mamy wtedy też za małą armię. Wtedy jak mamy te 4 wiwerny, no to mówmy się, zobaczcie, miałem 12 wiwern na początku walki, mam 8, więc już bym stracił te 4, tak? Więc na tamtym etapie po prostu ten stack jest nie do pokonania, tak? Nie oszukujmy się. I dopiero teraz, kiedy tych wiwern mam na przykład 12, mogę sobie jak najbardziej pozwolić na to, żeby przetankować odpowiednią ilość obrażeń, a potem po prostu wyczekać to, tak? I teraz będę po prostu waitował aż do, excuse me, aż do momentu, kiedy będzie ich 12. Tych wiwern oczywiście, tak? <laughs> Może to być zaskoczenie, prawda, że wiwerny jednak są przydatne, ale no jak się okazuje, jednak potrafią coś tam przetankować i jednak są dość konkretne przy tankowaniu i potem regenerowaniu swoich HP. Jestem w sumie ciekaw, czy to aż tak dobrze działa na singlu, tak właściwie, a nie w kampanii. No, wydaje mi się, że gdyby faktycznie pójść pod tą balistę i trójstrzałową balistę, może to zadziałać. W kampanii jest nieco prościej, no bo jednak możemy sobie to powtarzać ile chcemy i bardziej jakoś nad tym panujemy, tak? Tutaj w końcu złoto zabieram, tak mimo że tego expa też dużo, dużo dostajemy, tak, no mamy jednak oświecenie na Kujin, więc warto doświadczenie brać, ale mimo wszystko w tej misji, a 10% jednak, w tej misji jednak mimo wszystko 20 poziom jest do zdobycia bez problemu, a 20 to właśnie maksymalny poziom w tej misji. Co tutaj teraz? No warto właśnie, no jest taka sytuacja, że zostało nam tylko właściwie 3 dni do końca, 3 budynki mogę zbudować, No i co, fajnie byłoby zbudować zamek, fajnie byłoby zbudować szamanki, fajnie byłoby zbudować siepaczy, no ale też cyklopy. Więc mamy tak właściwie 4 budynki, tak, które fajnie by zbudować, a mamy tylko 3 tury i ograniczone zasoby, co nie jest takie przyjemne, bo zbudowałem jednak szamanki, żeby troszkę ich tam jednak było. Plus chyba jeszcze zbuduję zamek, tak mi się wydaje, to będzie chyba najlepsza opcja z tych wszystkich. Siepaczy też i na zamek też powinno wystarczyć, wydaje mi się, mamy na tyle dużo kamienia. Kamień głównie jest potrzebny do właśnie zbudowania tego zamku. Tam chyba 15 było potrzebne kamienia. To dość sporo, ale mamy tyle, więc bez problemu. Dobre jest też to właśnie, że nie mamy przynajmniej problemów właśnie z takimi podstawowymi surowcami, tak właśnie jak drewno czy kamień. Właściwie z pozostałymi surowcami też dużego problemu nie ma, ponieważ kopalnie każdego z tych surowców znajdują się na tym biomie. Więc nie ma jakiegoś dużego, gigantycznego problemu. No, największym problemem są z złotem, tak, aczkolwiek no też przyznaję się, biję się w pierś, że troszkę zmaściłem, bo jednak zbudowałem ten kapitol nieco, nieco za szybko i to nie było zbyt przyjemne. Jak się okazuje, może być problem z wyrekrutowaniem wszystkich jednostek. I właśnie teraz jestem w takiej sytuacji, z tego co kojarzę, właśnie, że zebrałem wszystkie takie jakby premie do walki, tak, czyli jakby premia, która działa do najbliższej walki, jakieś tam plus 10% do zdrowia jednostek, plus 1 do morali, plus 1 do morali i szczęścia, takie pierdolety. I teraz co, wróciłem do zamku, jest pierwszy dzień kolejnego tygodnia, to już będzie tydzień chyba, kurczę, nie wiem, z piąty, szósty? Nie liczyłem tego. Chociaż mógłbym wam powiedzieć, gdybym miał tą rozpiskę, chociaż czekajcie, mam tą rozpiskę tutaj. To wam zaraz może powiem. Jednak jestem człowiekiem starej daty, można powiedzieć, i mimo wszystko rozpisałem sobie to na kartce, żeby było śmieszniej. Więc co, powrót do zamku. To. Wydaje mi się, że nie wiem. Tak sobie tutaj patrzę. Kopalnia rudy? Nie, to nie, to już. To nie wiem. A z drugiej strony? Nie, nie ma tego. Dobra, nieważne. Ale wydaje mi się, że właśnie, że teraz w tym momencie ja to będę skipował te wszystkie tury. Więc skoro idziemy na początku siódmego, to to będzie szósty tydzień chyba, no. To będzie szósty tydzień z tego, co mi się wydaje. W tym momencie. O, tutaj jeszcze zmieniłem troszkę rotację kamery, żeby rozejrzeć się po mapie i przypadkiem czy czegoś nie zostawiłem. Jakieś, wiecie, jakieś dodatkowe drewno, jakieś dodatkowe, nie wiem, złoto czy coś takiego. Zawsze może się przydać, tak? Jakiś może artefakt nawet, którego nie widać, gdzieś tam się ukrył w krzokach. Zawsze to się może przydać. Więc po prostu stanąłem przy stajniach i cała nasza taktyka teraz będzie polegać na tym, że sobie przeskipuję cały ten tydzień. Nawet nie wiem, co tutaj będzie pokazane. Przeskipuję ten tydzień, w międzyczasie będę sobie coś tam budował jeszcze. Może cyklopy. A cyklopy mam już zbudowane. No właśnie, przeoczyłem ten moment. Zobaczcie, no. Też kwestia jest taka, że właśnie za późno te cyklopy zbudowałem w ogóle. To też jest, ale to są powikłania właśnie po tym późnym kapitolu, bo z racji, że zbudowałem kapitol tam powiedzmy o tydzień później, no to tego złota miałem dużo mniej, tak? Z racji, że miałem dużo mniej złota, to no nie mogłem sobie pozwolić na zbudowanie cyklopów wystarczająco szybko. Więc taka właśnie była sytuacja. Śmieszna.
Jeszcze z tego co pamiętam, zrobiłem coś takiego, że zbudowałem, znaczy jakby zapisałem i zbudowałem sobie to jakby gildię magów, no to nie jest gildia magów, ale taki ten budynek do poznawania okrzyków. <clears throat> Zbudowałem sobie go do drugiego poziomu, żeby zobaczyć, jakie tam są czary. Znaczy, jakie okrzyki, tak? Ponieważ jeżeli na drugim poziomie byłby krzyk drżyj przed Memrykiem, który po prostu przestrasza wroga, to wtedy bym sobie go zbudował faktycznie i nauczył się tego czaru. Natomiast okazało się, że w tym zamku nie ma tego okrzyku, tak? Czyli na drugim poziomie tych okrzyków nie ma drży przed Memrykiem, tylko tam jest ten rozkaz wodza chyba, czyli to, że nasz bohater atakuje jakąś naszą sojuszniczą jednostkę i tura tej jednostki nadejdzie szybciej. Więc stwierdziłem, że nie będę tego budował, bo to strata surowców i strata czasu. No surowców zwłaszcza. I będę budował tylko do pierwszego poziomu. Zobaczymy, czy nam się uda tutaj zdobyć drżyj przed Memrykiem do końca tej misji. Nie pamiętam tego, szczerze mówiąc, więc zobaczymy, czy to się uda. No właśnie, mamy tydzień kolejny, tydzień kury. Jest to chyba tydzień siódmy z tego, co kojarzę w grze. I właśnie, Kurzin, zdobywamy stajnię, biegniemy prosto do zamku i za wszystkie surowce, które mamy, nie wiem, czy surowce, czy tylko złoto, ale budujemy, szkolimy tak właściwie wszystkie jednostki, które są nam najbardziej potrzebne. Czyli co? Cyklopy, wiwerny, siepacze, łucznicy oczywiście, szamanki. Jak widzicie, nie wszystko udało się wyszkolić, udało się wyszkolić tylko wiwerny, cyklopy, siepaczy i trochę tych szamanek. Ale właśnie teraz będę się chyba handlował. Tych komnat uwagi nie będę budował. Wydaje mi się, to jest chyba strata surowca. Tak mi się wydaje. No właśnie, więc w tym momencie po prostu wszystko zostanie przehandlowane. Tak mi się wydaje, to będzie chyba najlepsza opcja, żeby wszystko przehandlować. Okej, jakieś wczytanko. Czy tu jest powrotem, żeby, no co ja tutaj takiego ciekawego zrobię? Jednak zbuduję ten drugi poziom, no to ciekawe, bo chyba miałem tego nie robić. O właśnie, na drugim poziomie jest słowo wodza, więc ja to chyba wczytam jednak, co? No właśnie, więc wczytuję z powrotem, jakby sprawdziłem właśnie, czy jest to drży przed Memrykiem. Nie ma, jest tylko słowo wodza, więc stwierdziłem, że jednak nie będę tego budował, bo to strata surowców, tak? To co już powiedziałem. No więc wczytałem parę razy. No i widzicie, no właśnie tego typu manewry były, tak? Że dosłownie wczytywałem, coś tam próbowałem, bo mi nie wychodziło. No właśnie, wyszkoliłem troszkę inaczej te jednostki, także nie wyszkoliłem cyklopów, a wyszkoliłem wszystkie szamanki i wszystkie centaury. Ale teraz właśnie przehandluję się praktycznie wszystkim, co mogę i wydaje mi się, że będę próbował wyszkolić te parę cyklopów. Można by pomyśleć nad tym, żeby na przykład posprzedawać jeszcze artefakty, ale wydaje mi się, że artefakty są tutaj zbyt cenne, żeby je sprzedawać, tak? Nawet jak to jest jakieś tam plus do ataku, czy plus do obrony, to jest mimo wszystko i tak dość dużo. Trzy cyklopy zostały. Chyba ja w ogóle oleję tutaj i nie będę brał na tą bitwę. Tak mi się wydaje. Jednak wiwerny i centaury muszą to wykierować, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. To właśnie postanowiłem, że nie będę szkolił tych cyklopów z tego względu, że mam ich po prostu mniej, bo jak widzieliście, maksymalna ilość cyklopów, jaką mogłem szkolić, to były 3. Natomiast według tego tutoriala, który sobie gdzieś tam oglądałem, no gość miał już tych cyklopów chyba 6, czyli jednak to jeden tydzień tam powiedzmy wcześniej zbudował, jeden tydzień wcześniej zbudował ten Te cyklopy, tak, siedlisko cyklopów. No ale zbudował to siedlisko cyklopów wcześniej, no bo miał więcej złota, tak? Miał więcej złota, bo zbudował wcześniej Kapitol. Ja to troszkę zmaściłem, już to tłumaczyłem, oczywiście, że tak. No tak, znowu to wczytałem i znowu zrobiłem to samo, czyli znowu wyszkoliłem te jednostki, ale najwyraźniej był jakiś błąd. Chyba stwierdziłem, że jednak, że co, że nie będę chyba wydawał wszystkiego, tak? Powiem, że już trochę minęło od nagrywania tego odcinka, także, znaczy tego materiału, tego prowadzenia tej misji, więc nie pamiętam tego wszystkiego tak dokładnie. No zrobiłem właściwie wszystko to samo, oprócz tego, że nie wyszkoliłem wszystkiego, co trzeba. Aha, a, dobra, bo chciałem sobie kupić ten talizman jeszcze. No tak, bo przecież jest jeszcze mechanika talizmanu, polegająca na tym, że możemy każdemu naszemu bohaterowi kupić talizman. Talizman jest po to, żeby poznać czary, znaczy mieć możliwość poznania, jakby używania czarów mapy przygody, tak? Bo normalnie, kiedy gram jakąś inną frakcją, no to te czary są normalnie w gildii magów, tak? Są tam jakieś wymagania, trzeba mieć odpowiedni poziom na to, ale nasz bohater po prostu podchodzi do gildii magów i się tego uczy. Natomiast u orków musimy sobie taki talizman kupić. Nie możemy się tego po prostu nauczyć. Musimy kupić taki talizman, dzięki czemu możemy się nauczyć takich czarów jak przyzwanie okrętu, takich jak przywołanie istot, potem natychmiastowa podróż i portal miasta. Każdy kolejny talizman kosztuje coraz więcej, tak? Czyli pierwszego poziomu kosztuje tam troszeczkę, tylko jakieś tam marne grosze, prawda? Ale potem każdy kolejny już jest coraz droższy. I żeby jednak znać wszystkie te czary, aż do tamtego czwartego poziomu, znaczy żeby znać na przykład portal miasta, no to już trochę trzeba się jednak wykosztować. Nie ma co. Tutaj jeszcze Telsek właśnie pomógł mi, żeby wyszkolić jakieś tam dodatkowe jednostki, jakieś szamanki, jakieś wiwerny. Wydaje mi się, że 6 wiwern całkiem sporo. Nie mamy co prawda tych 6 cyklopów, nie mamy nawet 3 cyklopów, ale no, mamy inne jednostki. Musimy sobie z tym poradzić, tak? Większość z nich jest nieulepszona, ulepszone są tylko gobliny i tylko centaury. No ale to musi wystarczyć, tak? No tutaj no właśnie problem ze złotem był zawsze tak właściwie. Niemożność wyszkolenia wszystkiego troszkę doskwiera, no ale bywa, tak? Oczywiście taktyczny zapis przed walką o garnizon. No i walkę, którą musimy przeprowadzić własnoręcznie, tak? Nie możemy tego oddać w ręce bota i po prostu sobie liczyć na to, że bot nam to dobrze zrobi. Musimy to rozegrać sami. Odpowiednie ustawienie, oczywiście za kamyczkiem, czy tam jakąś kłodą, żeby nam przeciwnik nie zaszarżował za dobrze. Rozstawienie jednostek. No tutaj zagranie, w sumie można by spróbować, tak szczerze, jak teraz na to patrzę na tą bitwę, można by to rozegrać na zasadzie znowu same wiwerny, tak? Czyli jakby, zobaczcie, gdyby na przykład wybić większość wrogich centaurów, gdyby wybić wszystkie szamanki, wszystkie ich wiwerny, wszystkie gobliny i wszystkich tych oprawców, czy nie, oni jakoś tam nazywali, no nieważne, tych wojowników w każdym razie ulepszonych, jakby ich wszystkich powybijać za pomocą balisty i bohatera, no i też wiwerny, nie oszukujmy się, i zostawić same centaury wrogowi, no to wtedy co? Wróg by nam znowu atakował jakieś tam za marne obrażenia w te nasze wiwerny, a one by się wyregenerowały. Więc możliwe, że nawet bez żadnych strat da się to zrobić właśnie za pomocą tej naszej standardowej taktyki pod same wiwerny i po prostu wybijanie wszystkiego trójstrzałową balistą. No ale Ale zrobiłem to w taki, że tak powiem, konwencjonalny sposób, zwykłą walką. Bo tak naprawdę tutaj jedynym stakiem, który sprawia jakiekolwiek problemy, są szamanki, tak, bo jest ich po prostu dużo. Te 10 wiwern to tam padnie od byle czego, gobliny też, centaury, jak widzicie, dostały raz ze szczęścia i po prostu się złożyły też wszystkie. Ci oprawcy też, no tam troszkę, no zanim oni podejdą, to potrzebują 3 tur, tak, ale jest ich tylko setka, więc to za wiele nie zrobi. Najgorsze są te szamanki, których też jest setka i jednak ciężko to je tak prosto zaatakować, no bo jak widzicie, żaden oddział ich nie one-shotuje. Co jest problemem? Jak się okazuje. Oczywiście pułapki, żeby ich spowolnić, zawsze jest jakaś szansa. Tutaj pewnie jakieś... Właśnie mogą się odsunąć tym goblinem, wtedy szamanka nie mogłaby zaatakować, ale trudno. Przynajmniej podejdzie i będzie wystawiona na atak, tak? Centaurami atakujemy szamanki, żeby już je troszkę osłabić. 85 już będzie prostsze do zabicia niż setka. Spowolnienie, żeby nie sprawiało większych problemów. No i atakujemy. No tylko właśnie teraz czym zaatakować jako pierwszym, żeby nie było zbyt dużych problemów? Siepaczami nie, bo było mi szkoda. No wiwerny dwie i tak padły, jak widzicie, od tych oprawców, ale no właśnie. Oprawcy znowu dostali one-shota. To nie są oprawcy, kurczę, nie pamiętam, jak oni się nazywali. A, to już nieistotne. To ci wojownicy w każdym razie. Okej, więcej szału na siepaczy. Czym atakujemy balistą? No nie wiem, w gobliny? Już mało tych goblinów pada. No, wykończyłem po prostu centaury. Może być i tak. No właśnie, kontratak zdejmujemy goblinem oczywiście. Jest to pojedynczy goblin do zdejmowania kontrataku i blokowania wrogów, więc jak najbardziej. No i teraz zresztą możemy zaatakować szamanki. Zobaczcie, że szamanek nawet jeszcze nie ma na pasku inicjatywy dzięki temu spowolnieniu. No właśnie, ze szczęściem nawet jakiś tam łaszocik lekki poszedł. 8 centaurów, no cóż, trudno. Można było tego pewnie jakoś uniknąć, ale bywa. Też generalnie, no, mamy o tyle przewagę w takich bitwach, że my mamy szał, tak? Mamy bohatera, dzięki któremu nasze jednostki mają po prostu szał. A szał blokuje obrażenia, tak? Więc te nasze jednostki po prostu otrzymują mniej obrażeń od wroga, więc bardzo fajnie. Ale też w połowie zmienimy po prostu aranżację. No i właśnie w tym momencie tak właściwie to już jest kwestia dobicia po prostu tych jednostek, tak? Tutaj dobijemy tych wojowników. Wiwernami możemy dobić na przykład szamanki. Albo te gobliny, wydaje mi się, to będzie najlepsze. No próbowałem tutaj jeszcze poczekać z tą wiwerną, żeby może przeszła przed gobliny i wtedy mogłoby się zregenerować jeszcze raz, ale jednak nie. Więc stwierdziłem, że to nie jest taki dobry. No trudno, jakby straciliśmy tą wiwernę, no mówi się trudno. Tutaj na sam koniec bierzemy jeszcze umiejętność eksperckie oświecenie, wziąłem, ok, nic innego tam nie było ciekawszego. I logistyka, właśnie, no ta logistyka może jest nieco niepotrzebna w tej misji, można by ją przejść tak naprawdę bez tego wszystkiego, ale mimo wszystko postanowiłem tą logistykę wziąć, bo ją po prostu lubię. Ok, i właśnie. Kończmy ten garnizon. Tutaj zrobiłem lekkie cięcie, bo było po prostu koniec tego epizodu po prostu, tak? Więc jest to kolejny materiał. Tutaj atakujemy sobie centaury, ponieważ one pilnują siedliska centaurów, więc jak najbardziej prosta walka, tak? Wystawiamy same wiwerny, może jedna zginie, <laughs> nawet nie, słabiaki. I dzięki temu będziemy mieć odblokowane siedlisko centaurów, bardzo fajna opcja po przejściu przez garnizon. No ten garnizon jest takim właśnie elementem, który jeżeli nam dobrze pójdzie, tak, jeżeli w miarę sprawnie się przez ten garnizon przebijemy, mając dużą armię, to już jest tak właściwie misja, można powiedzieć, w połowie wygrana, chociaż no to jeszcze długa i daleka droga przed nami, ale spokojnie.
Niestety, no jakby no zdaję sobie sprawę, że może wam za bardzo nie odpowiada ta forma odcinków. Nie wiem dlaczego, nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> Ale też zdaję sobie sprawę z tego, że troszkę was rozpieściłem moim zdaniem, bo pierwsza misja z tej kampanii była bardzo gałgańska i robiłem tam dużo błędów i tak dalej. I było dużo wyzywania. O, cutscenka.
Witaj, wodzu Dulganie. Przebyliśmy długą drogę, by przynieść ci wieści o Chanie Gotaju. Potrzeba mu twych dzielnych wojowników.
Nowy Han? To dobrze. Znaczy, że wkrótce przyjdzie wojna. Gotaj uwalnia orczych niewolników? Słyszałem o tym.
Tak, uwalnia niewolników, ale wódz musi przybyć szybko, bo może już nie być kogo uwalniać.
Nasz klan tęskni za bojem. Chowaliśmy się przez dość czasu. Już dość. Przyłączymy się do was. Czas na ucztę, na taniec i na ogień!
Okej, i drugi zamek jest nasz. Pokazuje nam się trzeci zamek, który jest daleko, daleko. Teraz, kiedy udało się już nawiązać przyjazd z najbliższym stoczni klanem, cyklopy będą cię rozpoznawać jako sojuszniczkę Matki Ziemi. No właśnie, ponieważ pojawił nam się taki element, zobaczcie, są dzikie cyklopy, stoją i blokują nam przejście. Przed zdobyciem tego klanu, jakby przed podejściem do tego klanu, nie mogliśmy przez te cyklopy przejść. No tam wyskoczyłaby informacja, że o, tam nie wiadomo kim jest, jakby cyklopy nas nie znają, więc nas nie przepuszczą. No okej, no niech będzie, prawda, bramkarze w klubie. Ale teraz właśnie była ta informacja, że te cyklopy nas już będą przepuszczać i dopiero w tym momencie możemy sobie wyruszyć na morze. Tu oczywiście takie szybkie, prawda, mamy tego kraka. No ja wiem, że ma na imię No Name, ale jednak uznajmy, że to jest krak po prostu, tak? Więc krakiem troszkę tutaj się wspomogę, prawda, żeby nam coś tutaj zdobył, coś nam doniósł, coś nam przyniósł. Takie proste rzeczy, prawda? Jak najbardziej bohater może nam się przydać. No Telsek tak właściwie w tym momencie, no to już to, no nie wiem, może zbierać jakieś jednostki, ale w sumie po co, skoro i tak mamy karawany, więc Telsekiem po prostu podchodzę sobie do stajni i on tam sobie będzie czekał, bo już więcej nam się za bardzo nie przyda. No i właśnie w tej sytuacji jest troszkę już niebezpiecznie, no bo w każdym momencie można zaatakować gracz lazurowy. On atakuje z tego co pamiętam w tak mniej więcej połowie. Powinien się ruszyć, ale chyba następnego tygodnia. Więc mamy jeszcze chwilkę czasu, mamy tak około tydzień jeszcze, żeby sobie pochodzić, coś tam poczyścić na tym biomie. No a potem będziemy musieli się już męczyć z potencjalnym atakiem lazurowego. W tym zamku jest oczywiście już dużo, dużo budynków, tak, wszystko jest rozbudowane, jest bardzo dużo jednostek, bo też jak tak mówiłem już kiedyś tam w tej misji, boty budują za nas, tak, kiedy ich nie zdobywamy, tak jakby kiedy bot jest, kiedy jeszcze nie podejdziemy do jakiegoś konkretnego klanu, no to on normalnie rozbudowuje swój zamek i normalnie tam się jednostki kumulują. Więc możemy, jak potem podejdziemy, no to właśnie możemy sobie to wszystko powyszkalać czy poulepszyć nasze jednostki, tak? Więc skorzystałem z tego, tutaj podbiłem tartak, bo dlaczego by nie, to jakieś goblinki, pogoniłem je, żeby dostać więcej expa, jak najbardziej. Moc krwi? To jest chyba dobry wybór, ale wezmę logistykę, no właśnie. Logistykę, żeby jednak więc szybciej się poruszać, dzięki czemu szybciej będę w stanie wyczyścić tutaj ten region, a dzięki temu, że wyczyszczę ten region szybciej, to też Będę bardziej przygotowany na atak lazurowego. Plus tutaj jeszcze nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj koło tych tanów jest kolczuga oświecenia, która zwiększa naszego expa. A biorąc pod uwagę, że my mamy już chyba eksperckie oświecenie, plus mamy turban oświecenia, który zdobyliśmy na samym początku tej misji, no to wraz z tą kolczugą już mamy naprawdę bardzo dużo expa. Premia do zdobywanego doświadczenia to jest chyba 60% albo 70% nawet. Tutaj te mantikory, no straciłem jednego oprawcę i trochę goblinów, ale zaakceptowałem ten wynik, ponieważ no, to jest w miarę dobrze rozegrana bitwa wbrew pozorom. Mantikory nie są takie proste, a tam jeden oprawca to tam może być jak najbardziej. Teraz będą tani. Tanowie, panowie, tanowie. No okej, ten niech czeka przy młynie. Teraz dostajemy trochę więcej złota też, tak więc jest, nie, można powiedzieć, nieco prościej. No i właśnie tutaj tak się zastanawiałem, czy ulepszyć te wiwerny, ponieważ widziałem, że ulepszenie wiwern może być dość kluczowe. Ale no kurczę, 9000 tylko po to, żeby ulepszyć sobie jednostkę, za którą i tak trzeba będzie jeszcze zapłacić, tak? W sensie musiałbym jeszcze zapłacić za ulepszenie tych wiwern. To stwierdziłem, że to chyba i tak nie ma sensu i te 9000, 9,5 tak właściwie, które normalnie poświęciłbym na zbudowanie tego ulepszonego budynku, postanowiłem poświęcić na wyszkolenie armii po prostu, tak każda jednostka tutaj może się przydać. Tych jednostek do wyszkolenia jest bardzo dużo, a fundusze na wyszkolenie no niezbyt dużo. Więc wydaje mi się, że każda jednostka... No tutaj zobaczcie, bot stracił dwóch oprawców i dwóch centaurów. Ja stwierdziłem, że jednak to rozegram zwykłymi wiwernami, ale to chyba nie jest taki świetny pomysł, co? Jak tak teraz sobie myślę. To jest jednak 30 tanów. Oni atakują dość konkretnie, zaraz zaczną nas atakować wręcz. No ale zobaczmy, jak mi to pójdzie, tak. Można powiedzieć, że plan jest taki, żeby jednak robić tę bitwę bez strat, no bo wiwerny się regenerują. No ale zobaczmy, że uda mi się zrobić mniejsze straty niż bot, który stracił dwóch oprawców i dwa centaury. Okej, kolejny strzał. Z tego co pamiętam, wiwern było 28 na samym początku walki. Zobaczymy, czy one zostaną. No też tanowie mają bardzo duży zasięg ruchu, więc teren też nie jest jakoś mocno sprzyjający, no bo może nas atakować dwóch tanów naraz i oni dobrze o tym wiedzą. A nasza balista za dużo nie robi, tak? No to on zabija jednego tana w każdej turze, więc to nie za dużo. Dużo lepiej radzi sobie wiwerna, prawda? Która one-shotuje właściwie tych tanów. Okej, jeszcze widzicie i namiot medyka. Toż to hańba. Okej, tutaj atak, no wiecie, no ta balista za bardzo się tutaj nie sprawdza, jeżeli chodzi o walkę z takimi koksami. Wiwerny dają radę, no ale właśnie, 24 wiwerny, 23 już są. Za chwilę ten nas zaatakuje. Teraz poleci jakiś kontratak pewnie i będzie tragedia. No tak właściwie w tym momencie już chyba straciłem 6 wiwern, tak dobrze mi się wydaje. On teraz atakuje, kontratak. No właśnie, 6 wiwern, no to jest bardzo dużo. Więc wczytanko i po prostu zgodzę się na te straty, które zaproponował mi bot, tak? No bo jednak dwóch oprawców i dwóch łuczników to nie jest naprawdę dużo. W zamian za tyle tutaj elementów, które jest. A jednak stwierdziłem to powtórzyć. No dobra, no to w takim razie pokaż mi, co potrafisz w takim razie, no. A może jakiś lepszy pomysł? No fajnie, już 10 centaurów poszło, w takim razie przetanko. No wiecie, no bot jakoś w jakiś inny sposób to jeszcze robi, jakoś inaczej się ustawia pewnie albo coś takiego. No bo co, no w pierwszej turze po prostu jeszcze zanim walka się zacznie, tracimy po prostu 10 centaurów. A on jakimś cudem stracił 2. No okej.
Też zastosuję taki fajny triczek, mianowicie podzielę sobie przed walką te gobliny, dzięki czemu bot może jakoś z nich skorzysta i może straci mniej. No, okazało się, że co ciekawe, stracił więcej. Czyli właściwie odpowiednia taktyka sprawiła, że bot stracił jeszcze więcej armii. No ale widzicie, no takie po prostu próbowanie, tak? O właśnie, teraz na przykład nie podszedłem do tej fontanny szczęścia, dzięki czemu miałem minus 3 do szczęścia tak naprawdę. A mimo to bot rozegrał to dokładnie w ten sam sposób. Tutaj ściągnąłem uprząż wojenną, która daje plus 2 do obrony, plus 2 do wiedzy. I założyłem sobie to właśnie tą kolczugę, żeby mieć cały zestaw i tego doświadczenia zdobywać bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, 1600 punktów doświadczenia mogłem zdobyć ze samej skrytki. No, kolejny poziom, atak. Właśnie, to jest bardzo ważny moment, ponieważ atak na orkach jest przecież bardzo, bardzo ważny. To jest kluczowa umiejętność, tak? Jakiś atak, jakieś szczęście. To te dwie umiejętności tak naprawdę są najważniejsze u orków. My na Kujin mamy jeszcze dodatkowo z tego oświecenie, z którym ona startuje. Mamy jeszcze machiny wojenne, na których gramy tutaj przede wszystkim. No i mamy tą logistykę, którą sobie wziąłem, tak? Tą logistykę można by tak naprawdę wymienić na coś innego, na jakieś okrzyki, na jakieś roztrzaskanie. Na razie może nie, na razie roztrzaskanie jeszcze nie. Nam się nie przyda, absolutnie w żaden sposób. Może jakieś, nie wiem, jakaś obrona na przykład bardziej by się sprawdziła, jakieś dowodzenie nawet. Może byłoby lepsze niż ta logistyka, ale ja ją wziąłem jednak mimo wszystko dla po prostu takiego poczucia, nie wiem, przyjemności, <laughs> mogę tak to nazwać. No żeby mi się przyjemniej grało po prostu. Tutaj oddałem Krakowi sakiewkę ze złotem. Tak się właśnie zastanawiam, czy to był dobry wybór na pewno. Bo jednak mogłem ją chyba zostawić tak w perspektywie czasu. Ale trudno. Oddałem mu ją i po prostu będzie mi teraz zbierał pieniądze, tak? Zawsze 250 sztuk złota dziennie więcej. Aczkolwiek no i tak, no, z tym przychodem, prawda, mamy Kapitol plus 4000, mamy ratusz plus 2, mamy jeszcze kopalnię, to już będzie łącznie 7, tak? Więc no, zdobywamy ponad 7000 złota dziennie, a i tak to jest za mało, żeby wyszkolić te wszystkie jednostki i je poulepszać. Więc na razie to ja jeszcze zrobię coś takiego, o właśnie, centaury, cyklopiki, wiwerny. Znaczy z tymi cyklopami zawsze będzie taki problem, że jakby ja ich w ogóle nie mam jak na razie i jakby wiecie, no dobranie 7 na przykład cyklopów, no to nie jest jakoś super dużo, tak, no wiadomo, no jest dużo, nie? Ale wydać 2000 golda, żeby tylko po to, żeby zdobyć 7 cyklopów, no to stwierdzam, kurczę, lepiej jakieś inne jednostki wziąć, na przykład oprawców, nie? Więc no tutaj zanim te cyklopy dołączą do mojej armii, to no minie dość sporo czasu, nie oszukujmy się. Okej, tutaj bez problemu, jak widzicie, no już test taki bez problemu bot na autowalce wykonuje, co jest fajne. Fajne, miłe i przyjemne, jak najbardziej. Stajenka, dlaczego by nie, jest pierwszy dzień tygodnia, więc tym bardziej. Tutaj pewnie teraz kopalnia kryształów, czy nie, czy lecimy dalej? 16 poziom, już niewiele zostało do 20. O nie, no 10 stawów to jest absolutnie niemożliwe. To jest hańba po prostu, żeby tyle stracić w takiej walce z druidami, którzy no właściwie za wiele to nie zrobią. Nie wiem, zabiłem może z jednego, tego, jedną wiwernę, dwie. O, nie, oj. O, dwie. Jak oberwały z balisty, to jedna już się wyregenerowała.
No jak widzicie tutaj balista. No właśnie szczęście też jest o tyle istotne, że właśnie działa na balistę, nie? Więc możecie na przykład 3 razy zaatakować balistą <clears throat> ze szczęściem, no i to dodaje gigantyczne obrażenia, nie? To jest masakra. No dobra, 27 tych wiwern jest. I to już chyba są wszystkie, dobrze mi się wydaje? No tak. 27 wiwern jak najbardziej. Zaawansowany atak. Tak, chcę mieć zaawansowany atak. Dlaczego? Ponieważ w ataku możemy mieć łucznictwo, które zwiększa obrażenia od centaurów oczywiście, ale przede wszystkim dzięki temu, że będziemy mieć łucznictwo, możemy mieć potem jeszcze płonące strzały. Płonące strzały dodają obrażenia od ognia dla naszej trójstrzałowej balisty. Dzięki czemu nasza trójstrzałowa balista nie dość, że strzela 3 razy, to za każdym razem będzie dodawać obrażenia od ognia, to jeszcze będzie... To jeszcze w sumie, no nie wiem co. Coś tam jeszcze będzie pewnie robić. Ale no wtedy jakby właśnie te płonące strzały jeszcze bardziej zwiększają obrażenia od balisty. A i szczęście, no właśnie, jak jeszcze siądzie szczęście parę razy, to już w ogóle jest masakra, obrażenia są gigantyczne. Nie ma co. Dobra, wydaje mi się, że może jeszcze jakaś inna walka i będziemy kończyć. I mam nadzieję, że <laughs> chociaż trochę lepiej już było, jak już nie zatrzymywałem i po prostu leciliśmy cały czas. Musiałem tylko się przełączyć w pewnym momencie na kolejny materiał, bo już zdobyliśmy ten garnizon, tak? A teraz jakby oglądamy sobie drugą część, która jest do momentu wyjścia na morze. Tutaj oczywiście ścigamy te centaury. No stwierdziłem, że o kurczę, no, ja to jednak jestem. Nie dość, że ścigałem te centaury, mimo że chciały uciec. Chciałem ich ścigać, żeby dostać więcej expa. Plus jak straciłem jednego chyba goblina, tak? Czy coś, jedną jednostkę straciłem dosłownie w tej walce. To jeszcze ją powtarzam, prawda? Bo da się ją zrobić lepiej. No tak, da się ją zrobić lepiej, da się ją zrobić bez strat. Ale widzicie, taki minimaxing już trochę, nie? Że po prostu jedna jednostka, nie, musimy powtórzyć. Bo to jest niemożne. Miałem opcję, żeby dostać połowę doświadczenia za to. Nie, musimy całego expa zdobyć, całego. No trudno. Atak, oczywiście, że my bierzemy atak. Atak zwiększa obrażenia od balisty, więc jak najbardziej jest to opłacalne. No zobaczymy jakaś jeszcze jedną fajną walkę, czy nie. Tutaj się właśnie znowu zastanawiałem nad tym, jakie tam są czary w tym drugim zamku, no bo w tym pierwszym zamku znowu nie było tego drżyj przed Memrykiem, a w tym drugim zamku będzie drżyj przed Memrykiem. Budujemy drugi poziom i uwaga, uwaga. Nie ma, jest słowa wodza. No, oczywiście, że tak. Drżyj przed Memrykiem nie ma. No trudno. O, pojawia się lazurowy. To jest właśnie chyba ten moment, kiedy będzie atakował. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc to nie jest zbyt fajne. Buduję trzeci poziom jeszcze, żeby sobie sprawdzić, jaki jest. Gniew hordy? No gniew hordy już jak najbardziej przyda, tak zadajemy obrażenia po prostu. Jedyny okrzyk tak naprawdę, który zadaje obrażenia wrogim jednostkom. Bo nie liczę słowa wodza, bo słowo wodza rani nasze jednostki, więc po co to? Dobra, zgodziłem się jak najbardziej. Dobra, zbierzemy sobie to i wydaje mi się, że możemy sobie w tym momencie zakończyć, bo już zbliżamy się do pół godziny. Także co? Czyta jednak jakiś czytanko? O, wczytywanko. Okej, dobra. Jakaś jeszcze inna strategia. No ale dobra, skończymy sobie w tym momencie. I co? Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Nie wiem, czy mówiłem o subskrypcji, łapkę w górze. Chyba mówiłem, albo nie mówiłem. Nie wiem, jest trochę się gorąco znowu robi i znowu nic nie wiem, co się dzieje wokół mnie. Także ja wam bardzo dziękuję. Asza pożera wszystko. Słyszymy się w następnym odcinku i do usłyszenia.